Kosmiczne obłoki towarzyszące gasnącym gwiazdom. Tak najprościej można opisać mgławice planetarne. W ich wnętrzach kryją się odpowiedzi na wiele pytań dotyczących ewolucji gwiazd podobnych do naszego Słońca i naszej własnej kosmicznej przyszłości. W tym programie pokażemy, co wiadomo na temat mgławic planetarnych. Zapraszamy na Astronarium.
Mgławice planetarne to dość myląca nazwa. Tak naprawdę te kosmiczne obłoki nie mają bowiem nic wspólnego z planetami. Skąd zatem wzięło się to określenie? Zawdzięczamy je XVIII-wiecznym astronomom, takim jak William Herschel. Patrząc na pierwsze odkryte obiekty tego typu przez dostępne wówczas teleskopy, dostrzegali oni jedynie ich zarys. Przypominał oświetloną tarczę i na pierwszy rzut oka kojarzył się z planetami. Właśnie tak zaczęto mówić o mgławicach planetarnych. Dziś wiemy, że w rzeczywistości te kosmiczne obłoki powstają w wyniku śmierci gwiazd podobnych do Słońca. U kresu swego żywota puchną one do ogromnych rozmiarów i odrzucają swoje zewnętrzne warstwy. Właśnie one tworzą to, co widzimy na niebie jako mgławice planetarne. Te spektakularnej urody obiekty mają jednak jeszcze inne znaczenie. Jak się okazuje, są one ważnym źródłem pierwiastków chemicznych w galaktyce. Przekonajmy się zatem, co wiemy na temat mgławic planetarnych i jaką rolę odegrały one w naszej kosmicznej historii.
Skąd biorą się mgławice planetarne? Aby to zrozumieć, trzeba sobie zdać sprawę, w jaki sposób kończą swój żywot gwiazdy podobne do naszego Słońca. Jak tłumaczy profesor Ryszard Szczerba, gwiazdy umierają na różny sposób, w zależności od swojej masy. Najbardziej masywne z nich wybuchają w postaci supernowych. Gwiazdy o małych i średnich masach spotyka mniej gwałtowny koniec. Efektem ich ewolucji na ogół jest właśnie powstanie mgławicy planetarnej.
Kiedy mówimy o gwiazdach mało lub średnio masywnych, mamy na myśli gwiazdy z zakresu od około 0,8 do 8 mas Słońca. I te gwiazdy mają szansę wytworzyć mgławicę planetarną pod koniec swojego życia. Większość czasu spędzają jednak w fazie spokojnego palenia wodoru w centrum, tak jak czyni to nasze Słońce. Spokój kończy się w momencie wyczerpania wodoru w jądrze i zamiany tegoż wodoru w hel. Życie gwiazdy to jest ciągła walka pomiędzy grawitacją a ciśnieniem promieniowania. Grawitacja ściąga wszystko w dół, a reakcje termojądrowe generują tyle energii, że próbują rozdymać gwiazdę. W momencie wypalenia wodoru, wyczerpania zasobów wodoru w centrum, reakcje jądrowe nie mogą zachodzić, temperatury są zbyt niskie, żeby nastąpiła nukleosynteza helu w cięższe pierwiastki. W związku z tym grawitacja zaczyna wygrywać. Energia wyzwolona, potencjalna energia wyzwolona przy zapadaniu się centralnych części rozdyma gwiazdę do ekstremalnych rozmiarów. Mamy do czynienia z olbrzymem.
Sytuacja powtarza się pod koniec życia gwiazdy, kiedy wyprodukuje ona w swoim wnętrzu jądro złożone z węgla i tlenu. Gwiazda po raz drugi staje się wtedy czerwonym olbrzymem, na ogół jeszcze większym niż poprzednio.
To, co mamy w środku, jest białym karłem węglowo-tlenowym. Rozmiary takiego karła są porównywalne do rozmiarów Ziemi, natomiast jego masa typowo osiąga pół 0,6 masy Słońca. To sobie proszę wyobrazić, jak taką masę porównywalną do Słońca ścisnąć do rozmiarów Ziemi. I to jest to, co będzie rozgrzewało w przyszłości mgławicę planetarną. Taka gwiazda charakteryzuje się tym, że ma to małe jądro i jest rozdęta do rozmiarów porównywalnych do orbity Ziemi. Ziemia znajdzie się prawdopodobnie na tym etapie wewnątrz gwiazdy. Materia jest słabo związana z najcięższym jądrem i prędkości ucieczki z powierzchni takiej gwiazdy są rzędu 10-15 km na sekundę i z taką prędkością materia jest wyrzucana w przestrzeń kosmiczną. Te wypływy potrafią być bardzo intensywne. W ciągu 10 tysięcy lat taka gwiazda jest w stanie stracić masę porównywalną do masy Słońca. I to ta tracona masa jest zaczątkiem mgławicy planetarnej.
Mgławica planetarna powstaje, kiedy materia odrzucona przez umierającą gwiazdę zaczyna świecić. Jak to jednak możliwe? Przyczyną okazuje się wpływ białego karła pozostałego w ich centrum. Jak tłumaczy profesor Krzysztof Gęsicki, oddziaływanie białych karłów nie tylko rozświetla mgławice planetarne, ale decyduje także o ich wyglądzie i własnościach.
Mgławica to jest gaz wyrzucony przez gwiazdę pod koniec jej życia. Ten gaz się oddala, a gwiazda w tym czasie, jak ten gaz się oddala, sama gwiazda w środku robi się coraz gorętsza. Po przekroczeniu pewnej temperatury powyżej 20 tysięcy kelwinów zaczyna emitować tak silny strumień jonizujący, że gaz wcześniej wyrzucony zostanie zjonizowany i zostaje pobudzany do świecenia. I teraz jaka duża jest mgławica, to zależy od tego, na ile ten gaz zdążył się oddalić, zanim gwiazda się rozgrzała odpowiednio, no i ile tego promieniowania wystarczy w tej gwieździe, żeby ten gaz zjonizować. Bo może się zdarzyć, że tego gazu było wyrzuconego więcej, ale gwiazda nie jest w stanie wszystkiego zjonizować. Ale często jest tak, że obserwujemy cała mgławica, cały gaz jest zjonizowany i wiemy, że to, co zostało wyrzucone, to obserwujemy. Ten gaz został wyrzucony z prędkościami rzędu 20-30 km na sekundę, oddala się z takimi prędkościami. Gwiazda, jak się rozgrzewa, zaczyna oprócz silnego promieniowania ultrafioletowego emitować wiatr gwiazdowy, bardzo szybki wiatr gwiazdowy, który od środka ten wcześniej wyrzucony gaz rozpycha. Zgarnia go przed sobą, tak jak taki pług zgarnia, zgarnia, rozpycha. W związku z czym ten wcześniej wyrzucony gaz jest jakby zagęszczony jeszcze trochę od środka. Także oddziaływanie tych dwóch wiatrów, tego wcześniejszego, wolniejszego i tego późniejszego, szybszego, decyduje nam o kształtach takiej mgławicy. Taka mgławica planetarna, jak ją przyrównać do naszego Układu Słonecznego, to w tej wewnętrznej części, w tej dziurze zmieści się spokojnie i cały Układ Słoneczny z planetami i z pasem Kuipera. No, obłok Oorta to będzie gdzieś tak w tych okolicach, gdzie jest ten gaz świecący, który znamy jako mgławica planetarna. Ale to jest, tak powiedzmy, taka przeciętna mgławica. Znamy, obserwujemy mniejsze mgławice, znamy, obserwujemy większe mgławice. To zależy wszystko od tego, jaka gwiazda nam ten gaz odrzuciła, rozrzuciła i co się z tą gwiazdą dzieje.
Wydawałoby się, że skoro mgławice planetarne powstają w wyniku odrzucania materii przez gwiazdy, to, tak jak gwiazdy, powinny mieć sferyczny kształt. Tymczasem sferyczne mgławice planetarne są w mniejszości. Większość z nich ma dużo bardziej nieregularny kształt.
Rozmaitość kształtów mgławic planetarnych mamy dużą. I jednym z najprostszych wytłumaczeń takiej rozmaitości jest to, że w środku gwiazda tak naprawdę nie jest gwiazdą pojedynczą, tylko jest w układzie podwójnym. Jeśli mamy układ podwójny, to mamy już wyróżnioną oś w przestrzeni, wyróżnioną płaszczyznę orbity takiego układu i wiele mgławic planetarnych przejawia symetrię osiową, w której gdzieś w płaszczyźnie orbitalnej, w płaszczyźnie równikowej mamy jakieś zagęszczenie materii w kierunku osi, w kierunkach biegunów mamy wyrzuty materii wypływające. Wiele mgławic ma taką strukturę z takim dyskiem i dwa takie wąskie wyrzuty rozchodzące się w dwie strony. W niektórych mgławicach widać oddziaływanie materii mgławicy z materią międzygwiazdową. Albo gwiazda porusza się w przestrzeni, w środowisku, którego jest dużo dookoła, albo środowisko, gaz, obłok gdzieś międzygwiazdowy porusza, przemieszcza się. Wszystko jedno, tak czy inaczej ten gaz wyrzucony sferycznie zostaje zdeformowany, rozciągnięty jakoś nieregularnie. Za część kształtów podejrzewa się, że mogą odpowiadać jakieś duże planety, które krążą wokół tej jednej gwiazdy, która wytworzyła mgławicę planetarną. Mogą być jakieś planety, które powodują nam, że ten wiatr wiejący z gwiazdy centralnej ma jakąś inną strukturę, niż gdyby ta gwiazda była takim indywidualnym, samotnym tworem w przestrzeni. Te rzeczy wszystkie są aktualnie badane. Były proponowane jakieś proste modele, proste schematy, które obejmują główne, podstawowe kształty, ale ciągle nie są w stanie objąć wszystkiego.
To, w jaki sposób mgławice planetarne przybierają swoje niezwykłe kształty, nie jest jedyną niewiadomą. Zagadką pozostaje także łączna liczba takich obiektów w naszej galaktyce. Co ciekawe, w jej ustaleniu mogą pomóc obserwacje na falach radiowych. To międzynarodowa sieć stacji złożonych z prostych anten, których sygnał łączony jest komputerowo, tak by działały jak jeden wielki instrument. LOFAR został stworzony, aby rejestrować kosmiczne sygnały o bardzo niskiej częstotliwości. Jak mówi dr Marcin Hajduk, dzięki temu może posłużyć do poszukiwania mgławic planetarnych. Jak się okazuje, zawarty w nich gaz emituje nie tylko światło. W zjonizowanych obłokach zachodzą procesy będące także źródłem fal radiowych.
Jednym z głównych projektów LOFAR-a jest przegląd całego północnego nieba na bardzo niskich częstościach. Pomoże również w odnajdywaniu mgławic planetarnych, ponieważ znamy jedynie około 3000 mgławic planetarnych w naszej galaktyce. Podejrzewamy, że jest ich dużo więcej, być może nawet 20 tysięcy. Jednak pozostałe mgławice są zasłonięte przez pył, który znajduje się w dysku galaktycznym. Promieniowanie radiowe przenika przez ten pyłowy dysk i pozwoli odnaleźć pozostałe mgławice planetarne, które są od nas zasłonięte przez pył.
i oszacować liczbę całkowitą mgławic planetarnych w galaktyce. Jest to ważny parametr, ponieważ być może ta liczba, którą szacujemy, jest dużo niższa, z tego względu, że nie wiemy, czy każda gwiazda pojedyncza prowadzi do powstania mgławicy planetarnej. Z promieniowania radiowego, które obserwujemy za pomocą stacji LOFAR, z jego natężenia możemy wysnuć informacje na temat temperatury gazu w mgławicy planetarnej, ale również na temat rozkładu tej temperatury tej mgławicy. Szczególnie ciekawą informację daje porównanie obserwacji radiowych i optycznych, ponieważ możemy w ten sposób śledzić rozkład tej materii. Możemy obserwować materię, która jest przesłonięta przez pył w świetle optycznym, ale świeci radiowo. Są takie mgławice, w których widać promieniowanie radiowe bez odpowiednika optycznego. Świadczy to o tym, że znajduje się tam materia przesłonięta przez pył. Możemy badać całkowity rozkład zjonizowanej materii w mgławicy. W początkowych etapach formowania się mgławicy planetarnej pył całkowicie zasłania gwiazdę i mgławicę w promieniowaniu optycznym i promieniowanie radiowe pozwala zajrzeć przez ten pył do środka, ponieważ pył nie blokuje światła radiowego, więc dzięki promieniowaniu radiowemu możemy zobaczyć, co się dzieje w takiej mgławicy od początku, na samym początku formowania się, gdy jeszcze nie jest dostępne promieniowanie widzialne.
Mgławice planetarne są celem badań nie tylko same w sobie. Mogą dostarczyć także informacji na temat innych obiektów astronomicznych. W mgławicach planetarnych świeci gaz. Z tego względu ich światło różni się od na przykład światła gwiazd. Jeśli rozszczepimy światło mgławicy planetarnej na jego składniki, uzyskując tak zwane widmo, okaże się, że niemal cała jej energia jest skupiona w kilku bardzo wąskich pasmach. Ta unikatowa właściwość pozwala skutecznie odróżniać mgławice planetarne od innych obiektów astronomicznych i to nawet wtedy, kiedy znajdują się bardzo daleko i nie da się zobaczyć ich szczegółów.
To, co właśnie zastanowiło bardzo astrofizyków, kiedy po raz pierwszy wycelowali spektrograf na mgławicę planetarną, to że widmo, czyli to, co obserwujemy w spektrografie, bardzo istotnie się różniło od tego, co obserwowano w tamtych czasach dla gwiazd. Dla gwiazd mamy widmo ciągłe, rozciągające się od zakresu czerwonego po zakres niebieski, ultrafioletowy. Z tym się już astrofizycy, ci obserwatorzy sprzed setek lat, do tego się przyzwyczaili. Ktoś wycelował spektrograf na mgławicę planetarną i Żadnego widma ciągłego, tylko w jednym miejscu silne, jasne, żółtawo-zielonkawe światło. My to takie jedno miejsce ze światłem nazywamy linią widmową. W tym przypadku silna, jasna linia nazywamy to linią emisyjną. W ten sposób, obserwując spektroskopowo rozmaite mgławice, możemy określać, która z nich jest mgławicą planetarną, a która jest jakąś inną mgławicą. Jak taki rozrzedzony gaz świeci i w takich wąskich liniach widmowych fotony wysokoenergetyczne, ultrafioletowe jonizują nam gaz, głównie wodór, a ten wodór po zjonizowaniu po jakimś czasie rekombinuje, przyłącza do siebie jakiś swobodny elektron. Taki elektron zostaje przyłączony gdzieś do wyższych poziomów energetycznych i potem w procesie, który fizycy nazywają taką kaskadą, przechodzi w dół, emitując fotony. W ten sposób powstają linie, nazywamy je rekombinacyjnymi, powstają linie choćby wodoru, dość silne linie, bo wodór jest jednak dominującym pierwiastkiem.
Dr Grażyna Stasińska to polska badaczka z Obserwatorium Paryskiego we Francji. Jak tłumaczy, charakterystyczne widma mgławic planetarnych pozwalają identyfikować takie obiekty nawet w odległych galaktykach. Dzięki temu mogą być wykorzystane jako narzędzie do ich badania.
Znamy około kilkaset mgławic planetarnych w różnych galaktykach. Oczywiście one są wtedy za daleko, żeby widzieć ich kształt. Właściwie one nam wyglądają jak kropeczki. Żeby udowodnić, że to są mgławice planetarne, to trzeba użyć spektroskopii, sprawdzić, że one właśnie emitują te specyficzne linie. No i wtedy mamy pewność, że to są mgławice planetarne, a nie jakieś gwiazdy z liniami emisyjnymi. Po pierwsze, to są dość proste obiekty w porównaniu do innych, czyli są używane jako sprawdzenie różnych teorii, na przykład sprawdzenie teorii oddziaływania fotonów z materią międzygwiazdową albo budowanie modeli hydrodynamicznych, które potem się stosuje do bardziej skomplikowanych obiektów. Ponieważ łatwo jest poznać mgławicę planetarną w dalekiej galaktyce, dlatego że ona świeci bardzo ostro, ale tylko w niektórych liniach, można zmierzyć prędkości radialne bardzo daleka od centrum galaktyk i przez to można wyznaczyć masę galaktyki jako całość, galaktyki oraz halo. I to właśnie tylko mgławice planetarne potrafią to zrobić, dlatego że trudniej obserwować gwiazdy i mierzyć ich prędkości radialne w takich sytuacjach.
A poza tym jest jeszcze jedna ciekawostka. Właściwa jasność mgławic planetarnych można używać do mierzenia odległości galaktyk. Okazuje się, że właściwa jasność najjaśniejszych mgławic planetarnych jest zawsze ta sama. Tak naprawdę nie wiemy dokładnie, dlaczego tak jest, bo powinno to zależeć od metaliczności galaktyki albo od wieku galaktyki, ale empirycznie tak jest. I w ten sposób można mierzyć odległości galaktyk aż do 20 megaparseków mniej więcej. Także mgławice planetarne mają wielką rolę właściwie w astrofizyce, nawet jeśli nie są koniecznie bardzo dobrze znane.
Co ciekawe, widząc mgławice planetarne w innych galaktykach, patrzymy na obiekty, które już nie istnieją. Okazuje się bowiem, że w kosmicznej skali ich żywot trwa zaledwie chwilę.
Taka mgławica nie jest tworem długotrwałym. Ona potrafi żyć najwyżej 2, 10 tysięcy, no może 20 tysięcy lat. Wszystko zależy, jak szybko ekspanduje, ile materii zostało wyrzucone. Po tym okresie czasu gęstość materii mgławicy staje się tak mała, ona już jest mała, ale staje się niedostrzegalna przez najsilniejsze teleskopy. Nawet jeżeli materia nadal jest zjonizowana, to my nie jesteśmy w stanie już jej dostrzec. Nie widzimy mgławicy planetarnej. Ocenia się dlatego, że czas życia mgławic jest rzędu 10 tysięcy lat. Możemy sobie wyobrazić taką sytuację. W tej chwili instrumenty pozwalają nam widzieć mgławice planetarne w innych galaktykach, w centrum naszej galaktyki. Do centrum naszej galaktyki odległość wynosi około 30 tysięcy lat świetlnych. Czyli mgławice, które widzimy w tej chwili, dawno nie istnieją. Tym bardziej w dużym obłoku Magellana, który jest w odległości około 150-160 tysięcy lat świetlnych. Mgławice, które w tej chwili widzimy, one już dawno przestały istnieć. Materia rozproszyła się, nie ma szans na obserwację.
Rozpraszające się stopniowo mgławice planetarne unoszą produkty fuzji jądrowej z gwiazd i rozsiewają je w ośrodku międzygwiazdowym. Z czasem materia ta staje się budulcem nowych gwiazd i towarzyszących im układów planetarnych. Węgiel, jaki występuje na Ziemi, będący podstawą związków organicznych tworzących życie, może pochodzić właśnie z jednej z takich pradawnych mgławic planetarnych. Badania tych kosmicznych obłoków mogą pozwolić nam zrozumieć ich naturę.
W pewnym sensie mgławice planetarne mówią nam nie tylko o naszej kosmicznej przeszłości, ale i przyszłości. W końcu nasze Słońce u kresu swego żywota także prawdopodobnie utworzy wokół siebie mgławicę planetarną. Na szczęście nastąpi to dopiero za kilka miliardów lat, więc póki co nie musimy się tym przejmować. To był program Astronarium. Jak zwykle dziękuję za uwagę i do zobaczenia.